Dzień dobry, mamy poniedziałek, siedemnastego października, a więc czas, aby omówić, czego możemy się spodziewać na rynkach w tym tygodniu, jakie są fundamenty oraz kwestie techniczne, na które warto zwrócić uwagę. A więc zacznijmy od jena. Jak omawialiśmy w ostatnim czasie, nadal trzymam się wersji, że to tylko kolejna interwencja, że tylko kolejna interwencja na rynku Forex mogłaby jakkolwiek próbować zmienić trend. Podczas gdy Bank Anglii zaostrza politykę monetarną, a rząd Liz Truss zamierza wprowadzić kolejne bodźce fiskalne, Japonia postępuje zupełnie odwrotnie. Bank Japonii nie rezygnuje z kontroli krzywej rentowności i ultraniskich stóp procentowych, podczas gdy Ministerstwo Finansów jest stanowcze wobec szybko tracącego na wartości jena. W takich warunkach funt zdołał się ustabilizować, podczas gdy dolar z jenem marzy tylko o poprawie sytuacji. Japońscy urzędnicy wydali przeciwne oświadczenia na spotkaniu bankierów centralnych i ministrów finansów G dwadzieścia. Haruhiko Kuroda przekonywał, że wysoka inflacja w Japonii jest chwilowa i do końca roku spadnie poniżej celu dwóch procent, więc Bank Japonii nie zrezygnuje z ultraluźnej polityki pieniężnej. Z kolei według ministra finansów Shunichi Suzuki rząd nie może tolerować nadmiernych wahań dolara z jenem spowodowanych spekulacjami. No i chociaż kursy walut są determinowane przez rynek, mają wpływ na inflację, handel zagraniczny, no i wreszcie całą gospodarkę. W związku z tym no ważne jest, aby być czujnym. I no, patrząc na wszystko z boku, myślę, że trudno się nie denerwować, gdy nie udaje się masowa interwencja walutowa w wysokości dwóch osiemdziesiątych czwartych biliona jenów. Teraz dolar jest notowany blisko trzydziestodwuletnich maksimów wobec jena, no a inwestorzy zastanawiają się, kiedy japońscy urzędnicy rozpoczną kolejną interwencję walutową. No a stanie się to tylko wtedy, gdy dolar z jenem osiągnie ważny psychologicznie poziom, na przykład sto pięćdziesiąt, albo po właśnie wzroście wspomnianej zmienności. Jak omawialiśmy to w zeszłym tygodniu, że wygląda na to, że tempo zmian kursu ma chyba większe znaczenie dla Japończyków. Obecnie kurs jest niższy niż podczas poprzednich zakupów jena, a rząd wielokrotnie zauważał, że jest zaniepokojony ruchami, a nie konkretnymi poziomami. No i tutaj mimo tej dwudziestodziewięcioprocentowej około zwyżki dolara z jenem od początku roku, potencjał wzrostu no, w teorii nie został jeszcze wykorzystany, ponieważ tu na przykład Barclays uważa, że stopa funduszy federalnych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku będzie się mieścić w przedziale od pięciu do pięciu dwudziestu pięciu procent. Sugeruje to dalszy wzrost rentowności amerykańskich obligacji skarbowych, no, pogłębiając lukę w stosunku do japońskich odpowiedników oraz no, umocnienie się dolara wobec jena w wyniku napływu kapitału, no, tudzież do bardziej atrakcyjnych aktywów z Azji do Ameryki Północnej. Kiedy inflacja w U S A no, zbliża się do najwyższego od czterdziestu lat poziomu, no jasne jest, że praca Fedu jest daleka od wykonania, a rząd japoński pokazał, że nie rzuca słów na wiatr.
Tutaj już raz wykorzystał interwencję walutową, no i jest w stanie powtórzyć to po raz drugi. Jednocześnie efekt interwencji najprawdopodobniej będzie mniejszy. We wrześniu kurs dolara z jenem spadł o ponad pięćset punktów, a tym razem spodziewałbym się, że w październiku być może spadnie o trzysta do trzystu pięćdziesięciu, po czym rozpoczną się nowe wzrosty. I tutaj scenariusz, jaki bym obrał, to kupno, no właśnie po wspomnianej interwencji. Jeśli rozpocznie się na poziomie stu czterdziestu dziewięciu, long miałby sens po dojściu do stu czterdziestu pięciu i pół, stu czterdziestu sześciu jenów za dolara. Jeśli rząd z kolei zdecyduje się rozpocząć interwencję na poziomie stu pięćdziesięciu, no wtedy strefa sto czterdzieści sześć i pół, sto czterdzieści siedem wydawałaby się atrakcyjna. Ale należy pamiętać, to nie jest żadna porada oczywiście. I okej, no teraz przejdźmy do dolara. Podczas pandemii banki centralne i rządy działały, można powiedzieć, że bardzo podobnie, przewidywalnie wręcz jakby mówiły jednym głosem. No ale teraz z kolei, w przededniu kolejnej recesji, no wydają się postępować niezależnie, totalnie odmiennie. A prowadzi to właśnie do zawirowań na rynkach finansowych i umacnia pozycję dolara jako głównej bezpiecznej przystani, głównego safe haven. No cały czas też trzymam się stwierdzenia, że bez skoordynowanego planu inne waluty będą nadal słabnąć w stosunku do dolara. Jeremy Hunt, mianowany nowym szefem Skarbu Wielkiej Brytanii, powiedział teraz, że podatki wzrosną, a wydatki publiczne zmniejszą się. No, pomimo rosnącego kryzysu kosztów utrzymania w Wielkiej Brytanii, no, ponieważ polityka stymulacji fiskalnych, jak widać, zawodzi. No i to zobaczyliśmy pozytywną reakcję. Po jego przemówieniu funt i inne europejskie waluty nieco się umocniły. Widać jest to, czego oczekują właśnie rynki. Zaciskanie pasa, a nie zasypywanie dziur budżetowych nowymi kredytami. No i tutaj kolejne, no, wezwania Liz Truss do ustąpienia ze stanowiska premiera no, zwiększają niepewność polityczną, no ale właśnie dla inwestorów ważniejsze jest, jak widać, zrównoważenie polityki fiskalnej i monetarnej. I teraz wzrasta podobieństwo, prawdopodobieństwo, że gospodarka Wielkiej Brytanii wkrótce pogrąży się w recesji. Tutaj czterdzieści, czterdzieści siedem procent z czterystu pięćdziesięciu dwóch respondentów M L I V Pulse uważa, że to Wielka Brytania jako pierwsza stanie w obliczu recesji w gospodarce. czterdzieści pięć procent sugeruje, że to strefa euro, a siedem procent tylko U S A. No i jednocześnie teraz eksperci Wall Street Journal podnieśli prawdopodobieństwo recesji w Stanach Zjednoczonych w ciągu najbliższych, która wyciąg-, wy-, wystąpi w ciągu najbliższych dwunastu miesięcy z czterdziestu dziewięciu procent w lipcu do obecnie sześćdziesięciu trzech procent. No to akurat najwyższa wartość od lata dwa tysiące dwudziestego. I tu specjaliści uważają, że recesja nadejdzie już po pierwszym lub drugim kwartale. Choć wcześniej przewidywali, że w okresie styczeń-marzec oraz kwiecień-czerwiec P K B U S A wzrośnie o osiem dziesiątych procent i o jeden procent kolejno. No więc Wiecie, co mam na myśli. Eksperci uważają, że Fed podniesie stopę funduszy federalnych do cztery przecinek dwieście sześćdziesiąt siedem procent w grudniu i cztery przecinek pięćset pięćdziesiąt jeden procent w czerwcu. trzydzieści procent ekonomistów sugeruje, że stopa procentowa zostanie obniżona w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a dwadzieścia osiem i trzy dziesiąte procent spodziewa się obniżki dopiero w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego. Tutaj prognozy analityków są mniej agresywne niż prognozy rynku instrumentów pochodnych i Fedu. No co więcej, rząd Liz Truss odrzucił mini budżet, a prezes Fed w Saint Louis James Bullard mówi, że dolar amerykański będzie słabł, gdy zaostrzenie polityki pieniężnej Fed osiągnie szczyt. No, wspomniane czynniki pozwoliły właśnie Edkowi na konsolidację powyżej ważnego wsparcia na zero przecinek dziewięćdziesiąt siedem. A sprzeczności w polityce rządu i Banku Anglii zostały wycenione w notowaniach funta, a traderzy wychodzą z krótkich pozycji z nadzieją, że właśnie sytuacja ulegnie poprawie. Koniec końców nie zmieniły się jednak fundamentalne powody trendu spadkowego dla Edka. No tutaj siły amerykańskiej gospodarki, wysoki popyt na bezpieczne aktywa i stopy procentowe no, ciągną kurs na dno. No i też ponadto U S A niechętnie zapatrują się na udział w interwencjach walutowych, a sam Joe Biden, jak to stwierdził, nie wierzy, że dolar jest winny kłopotów światowej gospodarki, a raczej anemiczny wzrost P K B w poszczególnych krajach i sprzeczności w polityce. No i też wypowiedział się na temat planu Liz Truss i uważa on, że jest to błąd, aby obniżać podatki. No i cóż, w końcu podstawowym zadaniem Fedu jest obniżenie inflacji, więc dolar będzie rosnąć do czasu zmiany polityki. Podsumowując, nadal sprzedaż Edka przy wzroście lub przełamaniu wsparcia na zero przecinek dziewięćdziesiąt siedem wydaje się być dobrym pomysłem. I na tym skończę ten odcinek. Dziękuję bardzo za uwagę i do następnego.